Altruizm, brak zdrowego egoizmu, brak stawiania granic może być toksyczny. Jeśli interesuje Cię ten temat i Ciebie dotyczy, zapraszam Cię na film. Cześć, dzień dobry bardzo. Jeśli jeszcze się nie znamy, ja nazywam się Kasia Nowosielska, jestem psychoterapeutką w trakcie specjalizacji, trenerką mentalną, mediatorką sądową, a także pisarką. Inspiruję słowem mówionym, tak jak tutaj na YouTubie czy na moich innych social mediach, ale także słowem pisanym w książkach i w książkach czuję, że mam wtedy jeszcze głębsze po- połączenie duchowe z moim czytelnikiem. Dzisiaj skupiamy się na tym słowie mówionym. Zanim przejdziemy do tematu i będzie ciekawostka historyczna na początku, będę wdzięczna za subskrypcję, łapki w górę, komentarze, no bo Twoje reakcje przyczyniają się do tego, że ten film idzie dalej w świat. Ciekawostka historyczna jest taka, że opowiem Ci historię taką krótką o Marksie, Karolu Marksie i jego żonie. O historii opowiadam dlatego, że warto ją znać, bardzo wa- warto znać historię, aby nie popełniać tych samych błędów indywidualnie, które popełniali nasi przodkowie, a także nie popełniać błędów jako państwo, jako naród. Psychologia też jest w tym wszystkim ważna, żeby korzystać z tej nauki i narzędzia, które ona dzisiaj daje, stosować w życiu i polepszać sobie jakość tego życia. Karola Marksa pewnie każdy kojarzy, no przecież on stworzył jedną z bardziej znamienitych filozofii, ideologii, która naprawdę wiele zmieniła na tym świecie. Karol Marks żył w dziewiętnastym wieku i on był podobno osobą nieskorą do pracy. On założył rodzinę, miał żonę, no i imaginuj, że ta żona musiała się wszystkim zajmować. A Karol Marks był dziennikarzem, podobno całkiem nieźle pisał, ale on uznał, że on to się nie będzie chwytał słabo płatnych posad, dlatego to ta żona wszystko ogarniała, a on był tak podobno leniwy, że nawet mu się myć nie chciało. Żona musiała zarabiać na dzieci, na dom. Domyślam się, że kłócili się o to. Też o żonie może Karola Marksa nie ma tylu informacji, co o samym Marksie, ale przypuszczam, że ona była udręczoną i miała jakąś dozę odpowiedzialności w sobie, bo wzięła odpowiedzialność za tę rodzinę, a Marks powiedział, że on nie będzie pracował, dopóki nie wymyśli czegoś rewolucyjnego i nie zarobi na tym. No i wymyślił ideologię, marksizm, która po części, do, znaczy nawet nie po części, ona doprowadziła do tego, że ludźmi zmanipulowano i później wiemy, co na marksizmie wyrosło, między innymi komunizm. Szkodliwy, niestety. Żona Karola Marksa, może ona nie miała w tamtym okresie życia innego wyjścia. Takie były czasy, kobiety się na to godziły, z reguły były częściej właśnie mm, do takich rzeczy wykorzystywane, chociaż może nie wszędzie było tak źle, nie chcę generalizować. Dzisiaj zobacz, jak my czasem też możemy mieć gdzieś w otoczeniu osoby, które są altruistyczne, są ratownikami, poświęcają się. Może właśnie oglądasz ten film, bo Ty jesteś taką osobą. Jesteś wrażliwą, empatyczną, dobrą, kochaną osobą i dlatego ludzie do Ciebie idą aby się wyżalić, aby się wygadać, po wsparcie, po empatię, po hojność emocjonalną, a ty nie ocenisz, poklepiesz po plecach i jeszcze może powiesz, czy trzeba pomóc, czy, czy trzeba wesprzeć finansowo. Takie osoby właśnie przyciągają jak magnes osoby narcystyczne, toksyczne lub wszelkich innych biorców z bardzo mocno rozwiniętym ego. A u Ciebie tego ego, ten egoizm w ogóle prawdopodobnie nie istnieje lub jest głęboko zakopany. Bo Ty się godzisz na to, żeby tak być traktowaną, traktowanym. Często się widzi takie małżeństwa i to terapeuci też opowiadają, jak ja rozmawiam z koleżeństwem. Sama czasem obserwuję, że jak się trafia para na mediację czy terapię, bardziej terapię, to się człowiek zastanawia, dlaczego oni jeszcze w ogóle ze sobą są. To są takie sytuacje, gdy jest przemoc w tej parze psychiczna, fizyczna, to może na terapiach y, może się trafiać i to może wyjść z czasem, natomiast w mediacjach to jest w ogóle przeciwwskazanie takie etyczne, żeby mediować, gdy jest przemoc, ponieważ jest nierównorzędność stron. No i się człowiek zastanawia, jak to jest, że tutaj częściej ten mężczyzna pije, ta żona tyle z nim trwa w tym związku i go nieustannie ratuje, wyciąga z opresji i jeszcze od niego nie odeszła, chociaż on ją niszczy, niszczy rodzinę. No i tak ten cykl zła i przemocy się napędza. A z uzależnioną osobą nie da się czasem inaczej, dopóki się jej nie postawi jasnych granic. Słuchaj, albo się weźmiesz za siebie, albo pójdziesz na terapię, odwyk do ośrodka zamkniętego, albo ci wystawię walizki. Jeśli to nie skutkuje pierwszy, drugi, trzeci raz, to trzeba prawdopodobnie tak zrobić, chociaż ja tutaj nie jestem od wskazywania Ci, co masz robić, ani oddawania dobrych rad. Ja ewentualnie mogę powiedzieć, jak jest prawidłowo, a jak jest nieprawidłowo, zdrowo versus niezdrowo. Ja tu daję bardziej inspirację, a Ty zrobisz z tym, co zechcesz. Ta osoba, która zazwyczaj ratuje, ten ratownik, który właśnie przyciąga tych biorców, on czasem myśli, że tak trzeba, że to jest prawidłowy schemat, bo on, on, ona nie dostała prawidłowego wzorca zdrowej relacji w domu rodzinnym między matką a ojcem. I dlaczego ten ratownik to robi? Dlaczego ten ratownik yy, swoimi działaniami prowadzi do tego, że ta miłość staje się toksyczna? Inny przykład, akurat rodzice versus dzieci. Miałam jakiś czas temu w gabinecie taki problem, gdzie przyszedł starszy pan, już taki dojrzały, i powiedział, że mają problem z synem i stwierdził, że ten syn został źle wychowany. Syn był dorosły, miał dwadzieścia parę lat, skończył studia, całkiem niezłe, w sensie powszechne, uzna- uważane jako prestiżowe, i ten syn nie chciał iść do pracy, tylko rodzice go utrzymywali. Jeszcze ten ojciec mówił, że kiedyś jakieś dziewczyny do niego dzwoniły, interesowały się nim, a teraz to już nie, bo on też się nie interesuje, nie angażuje się, a wiadomo, że do związku, do relacji to trzeba dwojga osób, dwojga zaangażowanych. No i ci rodzice z obawy, że kiedyś umrą i ten syn nie będzie miał z czego żyć, bo oni go ze swoich emerytur utrzymywali, kupili mu mieszkanie, żeby on został rentierem i miał z tego co miesiąc jakąś tam przysłowiową pensję.
Czy ta miłość jest zdrowa? Nie, bo ta miłość nie prowadzi do tego, że dziecko w końcu wyjdzie z domu i się usamodzielni, będzie samodzielnym, odpowiedzialnym człowiekiem. Tak samo w relacji romantycznej, w związku, w małżeństwie to jest niezdrowe, gdy jedna osoba nieustannie daje, a druga tylko bierze. Bo zobacz, co się robi, gdy ty nie masz granic, masz ten altruizm tak daleko zaawansowany, że on, on aż jest toksyczny. Masz w swoim otoczeniu toksyka, może jesteś z nim w związku, może to jest twoje dorosłe dziecko właśnie. Toksyka, narcyza, osobę przemocową i on się uczy, że on może wszystko. On może wykorzystywać żonę, męża, dzieci, może iść do pracy później, wykorzystywać podwładnych pracowników, może jechać drogą i ktoś mu za-, je-, lekko zajedzie tylko drogę albo pas i on zaraz tam będzie pokazywał gesty, ym, wykrzykiwał, wyklinał, żeby zmieszać tego drugiego kierowcę z błotem, bo jemu tak wol-, wolno, bo go tak w domu nauczono. On myśli, że to jest normalne. W domu przychodzi, zachowuje się jak szejk i każe, żeby mu kapcie, przysłowiową gazetę podawać, bo on tu jest królem i władcą, klękajcie narody. To może być jednocześnie matka, która cały czas potrzebuje dowartościowania, a swoje dzieci, swoją córkę to krytykuje. No jeśli ty teraz wyrosłaś w takim domu i ty widziałaś ten, widziałaś ten obraz nieprawidłowej relacji damsko-męskiej, niepra- szkodliwej, toksycznej miłości, to ty przenosisz to. Być może przenosisz na swoje dorosłe relacje. Może ty myślisz, że to tak trzeba ustępować, nieustannie dawać, bo ty inaczej nie zasługujesz na miłość. I właśnie tu tkwi błąd w twoim oprogramowaniu. Jesteś cudowną, wspaniałą osobą, ale ty nie musisz zasługiwać na miłość. Ty jesteś wystarczająca. Ty się wystarczający, ty się nie obawiaj, że będziesz niepełną wartościową osobą, jeśli osoba toksyczna, narcystyczna cię zostawi. Ty masz godność nadaną, nie niezbywalną. Ja wierzę, że godność nadaną przez Pana Boga, że ja jestem dzieckiem Bożym, że każdy inny człowiek jest dzieckiem Bożym, nawet nie, niezależnie od tego, czy wierzy, czy nie wierzy, i ma godność, i ma prawo wymagać szacunku, a nie tego, żeby go biorca, toksyk, narcyz wyzywał, gasił go, mm, stosował wo- wobec niego stonewalling, yy, unieważniał jego uczucia, pasywną agresję stosował, ciche dni stosował. Ty na to nie zasługujesz, na takie traktowanie. Ty masz godność i masz prawo stawiać granice i oczekiwać traktowania z szacunkiem. Relacja musi być równorzędna. W relacji, żeby była dobra i zdrowa, to obie osoby muszą dawać i brać. Ona wymaga obustronnego zaangażowania partnerów. Związek. Co to jest związek? Wiążemy się, tak? Oplatamy się i oboje sobie z tego oplecenia wspieramy, towarzyszymy, mówimy sobie dobre słowa, budujemy bliskość, dbamy o to. To jest związek zdrowy, a nie, że tylko jedna osoba, która ma zaniżone poczucie własnej wartości i twierdzi, że tak trzeba, bo inaczej jest niewartościowa, niewystarczająca, ona uważa, że cały czas musi dawać. Nie. Jeśli ty tak robisz, to proszę, zmień to, bo to ani tobie nie, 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 niezbyt dobrze robi, ty tracisz przez to zdrowie, Psychiczne często, a często to się somatyzuje, masz później bóle głowy w klatce piersiowej, bóle w jelitach. To jest somatyzacja. Często idziesz do lekarza, robią ci badania i nic w tych badaniach nie wychodzi, a ty czujesz się źle, czujesz, że cię coś boli. To, to tam, z głowy, te emocje gdzieś się tutaj somatyzują, bo ty nie możesz zdrowo tych emocji wyrazić w, swojej, w swoim domu. Nie możesz powiedzieć, że jesteś zły, zła, bo zaraz spotkasz się z krytyką. Nie możesz powiedzieć, że masz gorszy dzień, bo zaraz usłyszysz, że jesteś leniwy, leniwa i masz, musisz to zrobić. Nie masz prawa do gorszego dnia. Więc ty to w sobie kumulujesz, ściskasz i później właśnie przez to chorujesz. Teraz mamy okres taki, że jest dużo przeziębień, bo mamy początek już grudnia za niedługo, są grypy. Często osoby chorują, bo są krytykowane nieustannie w domu, bo krytyka sprawia, że w tobie podnosi się neurohormon stresu, masz w krwi kortyzol, a to uszkadza twój układ odpornościowy. Krytyką na dłuższą metę nie da się zmienić drugiego, drugiego człowieka, wsparciem ewentualnie, daniem narzędzi do zmiany. Tak. Moja droga przyjaciółko, mój drogi przyjacielu, nie musisz zasługiwać na miłość. Twoja godność nadprzyrodzona wskazuje na to, że ty masz prawo do miłości, jesteś wystarczający, wystarczająca taką, jaką jesteś. Jeśli chcesz popracować nad swoim poczuciem własnej wartości, to... Oj, bo mi tu zaraz świeczka spadnie. Polecam Ci moją książkę TurboNawyki trzy. Małe rytuały, które zbudują Twoją pewność siebie. Ta książka jest teraz w Black Weekowej promocji i kosztuje pięćdziesiąt pięć zamiast osiemdziesięciu dziewięciu złotych, czyli aż minus czterdzieści procent taniej. To jest jedyna taka promocja w tym roku. Linki zostawię Ci wszystkie pod spodem i dzisiaj mamy niedzielę, kiedy wrzucam ten film, a promocja kończy się jutro, czyli w poniedziałek dwudziestego piątego listopada. Bardzo serdecznie polecam, bo takiej promocji nie ma w ciągu roku. A polecam także całą swoją trylogię o turbonawykach. Ta jest o pewności siebie, poczuciu wartości, ta jest o budowaniu nawyków co do zmiany stylu życia, produktywności w pracy, a ta jest zielona książka o związkach. Turbonawyki, jak budować związki dobre w oparciu o sześć filarów bliskości w związku. Mamy jeszcze książkę o szacunku w relacjach, w pracy, budowaniu relacji biznesowych i to Droga do szczęśliwego związku jest o komunikacji w związku, więc korzystaj. Jeszcze jest e-book o narcyzach w promocji, też minus czterdzieści procent kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych zamiast osiemdziesięciu dziewięciu. No tak około czterdzieści procent taniej wychodzi. To jest e-book dla ofiar narcyzów. Tym on się różni od wielu innych publikacji, że to nie jest tylko o tym, jak rozpoznać narcyza, ale jak sobie poradzić po tej relacji, jak się uleczyć. Więc korzystaj, mój drogi, moja droga, bo warto. Czasami wiem, że wiele osób nie stać na jakieś terapie, na coachingi, na treningi mentalne, a książkami i siedzeniem, czasami posiedzeniem, przemyśleniem pewnych rzeczy da sobie też się pomóc. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!